Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie całkowicie inny filmik, bo będzie to filmik o moim eksperymencie, czyli o przepisie, który robię po raz pierwszy i sama jeszcze nie wiem, czy będzie dobry, czy nie. Więc razem zobaczymy, czy mi wyszedł. Jest to przepis na serek ze słonecznika. Jak jesteście gotowi na ten eksperyment, to zacznijmy. Do tego przepisu będziecie potrzebować jedną szklankę słonecznika, który wcześniej zamoczycie na noc. Ja tutaj używam tego blendera ręcznego, ale nie był to za dobry pomysł, więc nawet tego nie róbcie. Poradzę Wam użyć czegoś innego. Jak widzieliście, dodałam soku z cytryny i mleka kokosowego. Na cały przepis zużyłam dwie do trzech łyżek soku z cytryny i cztery łyżki mleka kokosowego. Jak widzicie, dodawałam go stopniowo, żeby zobaczyć, ile tak naprawdę mi go potrzeba. I dalej mieszamy. Teraz dodaję jedną drugą łyżeczkę soli, jedną ósmą łyżeczkę pieprzu i jedną ósmą łyżeczkę czosnku. Ale to jest mój gust, możecie dać ile potrzebujecie. Dzisiaj miałam akurat ochotę na samo jedzenie raw, czyli na surowo, więc dałam ten serek na liść bok choy, ale możecie go dać na każdy jeden liść sałaty czy kapusty. I ozdobiłam go troszeczkę ogórkiem zielonym, marchewką i moimi oczywiście kiełkami aruguli, czyli rukoli. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę ten serek super wyszedł. Jest lekko kwaśny, słony, pikantny, naprawdę mi smakował. Mam nadzieję, że też go spróbujecie i podzielicie się swoim doświadczeniem. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, dajcie mi lajka i zasubskrybujcie do mojego kanału, a ja zobaczę Was w następnym filmiku.